Kończymy rywalizację zespołową, no a oczywiście królami sezonu kończącego się tutaj na Letalnicy w słoweńskiej Planicy są Austriacy. 1669,9 punktu. Druzgocąca przewaga nad resztą zespołów w tym konkursie i w ogóle dominacja w tym sezonie.
No tak, generalnie dominują poziomem sportowym nad wszystkimi. To jest jedno, a dwa, ani jeden skok nie został zepsuty. Wszystkie były udane. W związku z tym ta absolutna dominacja w przeniesieniu na punkty to bardzo duża rezerwa, bardzo duża różnica punktów do drugiego, a potem między drugim i trzecim.
Nam nie udało się dzisiaj wskoczyć na podium w tym ostatnim konkursie drużynowym z udziałem Adama Małysza, no ale odrobiliśmy sporo, bo 50 punktów do Niemców w klasyfikacji generalnej Pucharu Narodów. Teraz już tylko 34 punkty mają do odrobienia Adam Małysz i Kamil Stoch w jutrzejszym konkursie indywidualnym.
No tak, tak. Ja chciałbym, żebyśmy tu wyjechali z realizacją któregoś z celów, które sobie tutaj postawiliśmy, prawda? I to jest właśnie jeden z tych celów, rywalizacja z Niemcami o Puchar Narodów, o to trzecie miejsce. I naprawdę jest ogromna szansa, że jutro Kamil Stoch i Adam Małysz wspólnie pokonają parę niemiecką o więcej niż te 34 punkty i wysuną się w klasyfikacji. Polska się wysunie na trzecie miejsce. O tym w tej chwili marzymy.
Oglądamy ceremonię dekoracji zwycięzców dzisiejszego konkursu drużynowego, a zastanawiamy się, czego zabrakło w polskiej drużynie. No pewnie, że tak, dłuższych skoków, a szczególnie tego czwartego ogniwa, które zawsze u nas szwankuje. 160 metrów, tylko 160 metrów Stefana Huli w serii finałowej. No to było za mało, to przekreśliło absolutnie nasze szanse na to, by tutaj mówić o podium, myśleć o podium.
No dokładnie tak było. Ten jeden skok zdecydował o wszystkim. Trudno było oczekiwać, że ten główny rywal nasz w tym momencie w tej rywalizacji Słoweńcy, że tam się też ktoś potknie. Generalnie oni jednak nie zawiedli, skakali swoje i wyskakali to trzecie miejsce. Myślę, że nasz zespół było stać na to. No ale cóż, po takim jednym skoku to jest wpadka, nieudany zupełnie, zepsuty skok Stefana Huli. No i w takiej sytuacji marzenia o trzecim miejscu jednak musiały się rozpłynąć we mgle.
Adam Małysz w rozmowie z Bartoszem Hellerem bardzo optymistycznie mówił o przyszłości drużyny, polskiej drużyny skoczków narciarskich. Czy rzeczywiście ta przyszłość wygląda tak optymistycznie, aż tak optymistycznie? No to była ostatnia wielka szansa na to, by po raz piąty w historii Polska znalazła się na podium Pucharu Świata, jeśli chodzi o rywalizację drużynową. Teraz chyba, no, <laughs> obym się mylił, ale te kolejne starty no, wcale nie wyglądają aż tak optymistycznie, bez Adama Małysza.
Ja się zgadzam z Adamem, że potencjał tej drużyny jest duży, nawet bez Adama, jak on odejdzie. On odchodzi w momencie, w którym zostawia nasze skoki narciarskie z pewną siłą, prawda? Gdyby się nasi zawodnicy zaczęli tak skakać, jak skakali latem, a tam właśnie ten potencjał się otworzył. Ja liczę bardzo na to, że to się znowu może otworzyć za rok, za dwa. Wtedy już nie jeden Kubacki, nie jeden Stoch, tylko wtedy dochodzi Miętus, wtedy dochodzą kolejni, Maciek Kot, Murańka, Klimek, który już niedługo podrośnie.
No i to nam daje szansę marzyć i myśleć o tym, że polskie skoki narciarskie nadal będą generowały takie zainteresowanie kibiców, na co wszyscy liczymy.
Nie, naprawdę.
My się spotykamy z Państwem jutro o 9:50, ostatnim w sezonie konkurs indywidualny tutaj w Planicy. Mamy nadzieję, że Państwo będą z nami. Liczymy na widzów programu Pierwszego Telewizji Polskiej, a dzisiaj o 13:00 w dwójce bieg z udziałem Justyny Kowalczyk. 2 razy 5 km, bieg łączony w Falun. Bądźcie Państwo z nami w dwójce, a do zobaczenia jutro. Kłaniamy się. Apoloniusz Steiner i Maciej Kurzajewski.
Do zobaczenia.